Słuchajcie, wielki news. 13 stycznia, piątek, Mateusz Waligóra zdobył południowy biegun Antarktydy. Czyli dostał się na to miejsce, na które no wielu z nas kwestionujących kształt Ziemi no ma wątpliwości odnośnie tego miejsca i w związku z tym nas tam wysyłają, mówią, żebyśmy wyprawę zrobili. Ja do Mateusza pisałem wiadomości, żeby skorzystał z kompasu, jeśli wie, co to jest za urządzenie, jak ono działa, to byłoby bardzo fajnie, jakby praktycznie nam zademonstrował, jak ten biegun tam je wskazuje lub w przeciwnym kierunku, bo on idzie na południowy, więc wskazówka powinna wskazywać w drugą stronę. Więc byłoby bardzo, bardzo fajnie zobaczyć praktyczną demonstrację z kompasem. Jednak no, po zadawaniu paru pytań, między innymi tego, zostałem zablokowany. Pytałem się również o to, kto mu zrobił zdjęcie, no bo stoi tam na tym zdjęciu i no dziwnie to wygląda, jak skoro idzie sam, to jak to zdjęcie jest zrobione? No, padła odpowiedź, że statyw, że ma statyw ze sobą, postawił statyw. Tylko dzień wcześniej, jak Elaborat pisał na Facebooku, co on tam robi, to mówił, że jest tak zmachany, tak zmęczony, a warunki są tak ekstremalne, że z trudem robi jeden krok. Ale zapierdzielał ze statywem, specjalnie go postawić, ustawić, żeby sobie fatunie zrobić, tak? Więc po prostu na szybkości wyjąć z ręki, ciach, jestem. I próbować zdobyć to, co niezdobywalne praktycznie. Więc ja mam bardzo dużo wątpliwości co do tych rzeczy. Również cień, który przedstawia jego postać, jakby zmierzała nie w tą stronę, co trzeba, bo jeśli idzie na południe, to słońce powinien mieć zawsze mniej więcej za sobą, trochę czasami bardziej ze wschodu, trochę z zachodu, ale ten cień powinien być przed nim. On na żadnej z tych fotografii nie ma sytuacji, żeby cień był przed nim. Ja wiem, dlaczego tak jest. Ponieważ zdjęcie robi fotograf. I na tym zdjęciu widzielibyście cień fotografa, a nie statywu. Więc dlatego takich zdjęć nie ma. Więc genialna inscenizacja. Naprawdę genialna, ale no znowu no jest kluczowy problem, ludzie, tak? No chodzi o proste urządzenie typu kompas. No i jeden z trolli mi napisał, że słuchaj, są dwa bieguny, jest biegun magnetyczny i biegun geograficzny. Pytam się gościa, jak? Jakie dwa bieguny?
Masz wyraźnie wyznaczony kompasem jeden, jedyny kierunek tego północnego bieguna magnetycznego. Więc ten geograficzny jest tylko przedstawiany na ilustracjach, na grafice, na obrazkach, ale nigdzie go nie możesz, że tak powiem, praktycznie zademonstrować, bo jeśli poprosisz o to, to dostaniesz odpowiedź, że na YouTubie masz filmik, zobacz co. Na YouTubie, co nie? Na YouTubie. Science! Więc wchodzę na ten link z tego YouTube'a, nie widzę tam takiego orzeszka, co chodzi. Ja tam czasami pokażę ten kompas. Kompas, właśnie. Czy to jest kompas, czy to jest urządzenie, które ma imitować kompas. Bo dziwny jest bieg okoliczności, kiedy on ten kompas przechylał w dół, to ta wskazówka za każdym razem tam, gdzie on przechylał w dół, to ona tam opadała.
Show you about how compasses work. So here's my compass I brought from home. Look at as I'm rotating around, that compass doesn't even spin. The needle stays the same. And try to get that off of the bottom of the compass. But for the most part, not real useful.
I to tylko tak na chwilę pokazywał kamerą, że przypadkiem ludzie chyba nie strybili, że to jest jakaś kolejna kiepska inscenizacja. Oczywiście komentarze wyłączone, więc czego ci ludzie się tak boją? Czego się tak wstydzą? Mają absurdalny problem z płaskoziemcami, masę trolli i tak dalej, muszą się tym zajmować, mówią, że to jest debilny temat, po co my na to tracimy czas. Idzie gościu na ten biegun południowy, wyjąłby kompas, pokazał, jak obchodzi dookoła i ta wskazówka robi rundkę i mamy temat rozwiązany. Masa ludzi kwestionujących kształt Ziemi ma w tym momencie zamknięte usta i wychodzi na kompletnych idiotów. Nie zrobią tego! Kto jest tutaj krętaczem? No kto tutaj takie tworzy baśniowe opowieści, elaboraty, odwoływanie się do większości, do OE? No właśnie ci ludzie. To jest pewna grupa manipulantów, których interesie nie leży to, żebyśmy faktycznie się dowiedzieli, gdzie żyjemy, tylko żebyśmy cały czas kultywowali to kłamstwo, tą bajeczkę, tą opowieść o fantazyjnej kuli wirującej w próżni. Więc zachęcam do sceptycznego myślenia, zadawania pytań i zdrowego rozsądku. Pozdrawiam serdecznie.